Dzień dobry, z winnicy kapitana wita Piotr Dudek. Dzisiaj naprawdę króciutki film o tym, jak można przycinać krzewy winorośli. Na temat zasad cięcia, gdzie, co, jak i dlaczego ciąć, to już zrobiłem mnóstwo filmów, które znajdziecie na moim kanale i tam znajdziecie filmy ze strzałeczkami, z rysuneczkami, z objaśnieniami i co tylko. A dzisiaj tylko pokazuję, jak można improwizować na krzewach i jak można w różny sposób różnie rosnące krzewy przycinać. No bo niestety nie wszystko w życiu udaje się tak, jak to sobie planujemy i tak naprawdę to każdy krzew rośnie nam troszeczkę inaczej i wykorzystując zasady i prawidła, że tak powiem, cięcia, musimy się na każdym krzewie dostosować do warunków, jakie on również nam dyktuje. Nie tylko my jemu, ale również krzew dla nas. W tym roku preferuję, jak widać, generalnie cięcie krótkie na czopy, żeby mi tutaj za dużo tego nie wybijało. O, tutaj widzimy słabiej rosnący krzew, ale też trzeba go jakoś było przyciąć i pokazać. Tutaj mamy Arkadię. Przejdziemy, tu mamy kolejną Arkadię, bo akurat tej odmiany mam trochę więcej pod osłonami. I do następnego przechodzimy. Krzew się nazywa Lidi. Odmiana się nazywa, nie krzew. Tutaj mamy jubilej nowoczerkaski. A tu dalej właśnie przyszedłem do pracy i dalej mamy krzewy, które za chwilę będę ciął. I jeszcze rzut oka na coś, co się nazywa kurtyną. Te krzewy rosną akurat w środku namiotu i tak sobie wymyśliłem, że prowadzę je w formie kurtyny. Tutaj proszę, ten sam wiek, ale inne podejście, bo jakoś nie udało się lewego ramienia. Spróbujemy jeszcze raz. Prawe jest, na lewe zostaje łoza. I następny, jak widzimy, ten jeszcze inaczej chce.
No i takie dziwne rogi na nim powstały. Ale tak też można. Ten bardziej zbliżony do książkowej wersji. Tu troszeczkę torebek wisi na muchy. Tu kolejny. Krótkie czopki, ramiona. Kolejny to tak nam rośnie. I dalej następny tak jest przycięty na ten sezon. Następny już ma dwa stałe ramiona. O. A ostatni się zaparł i nie chce nam tu coś w lewą stronę nic dać. Rośnie przeciw słońcu. Jakiś dziwak. Ale może w tym roku jakaś łoza się przydarzy. Chyba trochę, pamiętam, za dużo gron zostawiłem i taka ta łoza jest trochę byle jaka, ale w tym roku będzie odpoczywał, nie obciążę go za bardzo, z jedną groną udami już i dochowam się na pewno łóz odpowiednich do skończenia budowy tej formy. To tyle, co chciałem Państwu dzisiaj przekazać. Dziękuję bardzo. Jak się podobało, to proszę subskrybować, zostawiać lajki. Do następnego filmu. Kłania się Piotr Dudek.